Codziennie dostaję wiadomości. Pomóż, bo zaraz będę łysa. Co zrobić, bo mam ich coraz mniej. Jak zatrzymać wypadanie? To pytanie wraca ciągle i dotyczy kobiet i mężczyzn. Zanim odpowiem na pytanie, jak zatrzymać wypadanie, musimy zrozumieć dlaczego. I tu nie chodzi o jeden powód. Tak wiele osób sięga po suplementy, szampony, zabiegi i nic się nie zmienia. Jeśli to brzmi znajomo, zostań do końca. Dlaczego włosy wypadają? Powodów jest wiele i nie ma jednej odpowiedzi, która pasowałaby do wszystkich. U kobiet często działa inaczej niż u mężczyzn, ale są też przyczyny wspólne, które dotykają nas wszystkich. I właśnie od tego zaczniemy. Najpierw zobaczymy, co różni kobiety i mężczyzn. U kobiet włosy są bardzo wrażliwe na zmiany hormonalne. I tutaj pojawia się nam Hashimoto, problemy z tarczycą, PCOS, ciąża czy menopauza. Każda z tych sytuacji to prawdziwa burza w ciele. I właśnie wtedy cebulki szybciej przechodzą fazę wypadania, a cykl wzrostu się skraca. Dlatego możesz nagle zauważyć, że włosy zaczynają sypać się garściami. U mężczyzn najczęściej winny jest DHT, czyli hormon, który powstaje z testosteronu. On działa na cebulki jak nożyczki. Z każdym cyklem włosy rosną coraz cieńsze, aż w końcu mogą zaniknąć. Ale to wcale nie jest wyrok. Nowe badania pokazują, że na to, jak szybko i w jakim stopniu osłabiają się nasze włosy, ogromny wpływ ma styl życia, dieta czy stres. Dlatego właśnie jedni tracą włosy błyskawicznie, a inni zachowują gęstą fryzurę do późnej starości. Widzisz to u siebie? To zostań do końca i dowiesz się, jak to zmienić. Zobacz, jak dzisiaj wszyscy żyjemy. W biegu. Jesz coś w pośpiechu, często sięgasz po gotowce, bo przecież nie masz czasu. Do tego dużo kawy, alkohol, papierosy i już twoje ciało dostaje więcej toksyn niż wsparcia. Organizm musi z tym walczyć i nie starcza mu sił, żeby zadbać o takie drobiazgi jak włosy. Potem dochodzi stres, taki codzienny, nieustanny i tu ciało wchodzi w tryb awaryjny, skupia się na przetrwaniu. Najważniejsze jest utrzymanie pracy serca, mózgu, narządów. Włosy nie są mu wtedy potrzebne do życia. Dlatego organizm odcina od nich energię i składniki odżywcze. W efekcie włosy słabną, przestają rosnąć, a potem zaczynają wypadać. I teraz zobacz jeszcze jedna rzecz. Brak ruchu. Po pracy kanapa, wszędzie samochodem, całe dnie przy komputerze albo z telefonem w ręku. Siedzimy zgarbieni, z głową w dół, przez wiele godzin bez rozciągania, bez swobodnego oddechu. A wtedy krążenie w karku i w głowie jest przyblokowane, a przecież to właśnie krew ma dostarczyć cebulkom tlen i składniki odżywcze. Bez tego one dosłownie głodują.
Kolejna sprawa to niedobory. Żelazo, cynk, witamina D3, białko. Bez tego włosy po prostu nie mają z czego rosnąć. To tak, jakby próbować zbudować dom bez cegieł. Można mieć piękne plany, ale nie ma materiału. I tu teraz widać, że nie chodzi tylko o włosy, ale o cały organizm. Bo jeśli czegoś brakuje, ciało zawsze najpierw zabezpiecza najważniejsze funkcje, a dopiero potem myśli o skórze, paznokciach czy włosach. I teraz dołóż do tego pielęgnację, którą serwujemy skórze głowy. Szampony, odżywki pełne silikonów, parabenów, SLS-ów czy sztucznych zapachów. To działa jak makijaż. Na chwilę wygładzi, nabłyszczy, zatuszuje problem. Ale pod spodem cebulki dalej są osłabione, skóra podrażniona, a bariera ochronna naruszona. Zamiast wspierać regenerację, tylko maskujemy skutki i pogłębiamy problem. Więc na pytanie, jak zatrzymać wypadanie włosów, odpowiadam: zadbaj o to, na co masz wpływ. Zrób przerwę w pracy i wykonaj kilka prostych ćwiczeń, choćby krążenia ramion, rozciąganie szyi czy kilka pajacyków. Dlaczego? Bo ruch rozluźnia spięte mięśnie karku, pobudza krążenie, dotlenia cebulki włosowe. Dodatkowo poruszysz limfę, która odpowiada za usuwanie toksyn z organizmu. Po drugie, wypij jeden zielony koktajl dziennie. Szpinak, jarmuż, ogórek, natka pietruszki to nie tylko witaminy, ale też chlorofil, który wspiera oczyszczanie organizmu i dostarcza minerałów niezbędnych włosom. To taki codzienny zastrzyk energii i odżywienia. Po trzecie, wprowadź siemię lniane do swojej diety. Możesz je dodać do koktajlu albo namoczyć i wypić żel lniany. To źródło kwasów omega-3 i lignanów, które działają przeciwzapalnie i wspierają równowagę hormonalną. Co jeszcze możesz zrobić? Dodaj do swojej codzienności napary ziół, pokrzywa, skrzyp, mniszek lekarski. To zioła bogate w krzem, żelazo, minerały, które wzmocnią włosy od środka i wspierają pracę nerek oraz wątroby. Zrób wcierkę z naturalnych składników, z rozmarynu, goździku, tymianku. Każde z nich działa inaczej. Rozmaryn pobudza krążenie skóry głowy, goździki mają działanie antybakteryjne i wzmacniające, a tymianek wspiera równowagę skóry głowy. Razem tworzą mieszankę, która naprawdę stymuluje wzrost włosów. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Wybierz jeden, dwa kroki i wprowadź je od dziś. Za kilka dodaj kolejne i zobaczysz, jak włosy zaczynają się wzmacniać. A jeśli chcesz kompleksowego planu, gdzie krok po kroku pokazuję, jak zatrzymać wypadanie i odbudować włosy, znajdziesz go w moim e-booku Zatrzymaj wypadanie włosów i przywróć im zdrowie i blask. Link w opisie pod filmem. I pamiętaj, nie zniechęcaj się, jeśli nie zobaczysz efektów od razu. Włosy potrzebują czasu, żeby pokazać zmiany. To nie magia, to proces, a jeśli dasz sobie szansę, to możesz odzyskać swoje włosy w 3 miesiące. A teraz wyobraź sobie, że rano patrzysz w lustro i widzisz, że włosy są mocniejsze, mniej zostaje ich na szczotce, a z czasem pojawiają się nowe baby hair. To całkowicie realne.
Spróbuj. I do widzenia w kolejnym filmie.